Dobrze, przejdźmy teraz do punktu szóstego uchwały w sprawie udzielenia wójtowi gminy Małdyty wotum zaufania. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czwarty a oraz artykułu dwudziestego ósmego a a ustęp jeden i dziewięć ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminy Rada Gminy Małdyty uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Po rozpatrzeniu i przeprowadzeniu debaty nad raportem w stanie gminy Małdyty w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Rada Gminy Małdyty udziela wójtowi gminy Małdyty wotum zaufania z tego tytułu. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dobrze, przejdźmy do głosowania. Dobrze, trzynaście głosów za, przeciw jest jeden, tak? Nikt się nie wstrzymał. Uchwała została przyjęta. <clears throat> Dobrze. Punkt siódmy. Rozpatrzenie